Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Niech Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swoim, swojemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczone zwierzęta ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli, jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstaje dróg i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogę i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Kto jest chętny przyjść tutaj bliżej, poodpowiadać na kilka pytanek, nie na ocenę, oczywiście to zapraszam bardzo serdecznie. Proszę bardzo, są już najmłodsi, są nieco starsi. Ministranci jak też chcą, to też mogą przyjść, nie muszą tam na górze siedzieć. Super, super. Widzę, że nagle wychodzicie, jak zawsze, z wielu zakątków. I nagle, jak ja myślę, zawsze sobie patrzę na te pierwsze ławki, o tak mało dzieci dzisiaj. Później mówię, zapraszam wszystkich i pff, szaleństwo istne. Fajnie, bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Jak ktoś dobrze, uważnie słuchał Ewangelii dzisiaj, to była tam mowa o uczcie. Uczta. Czym jest uczta?
Jedzeniem.
Jedzenie, tak. Zazwyczaj uczta nam się kojarzy z jedzeniem, że jest dużo tego jedzenia i tak dalej. I czy my jemy sami sobie tą ucztę, czy kogoś zapraszamy?
Najlepiej zaprosić kogoś, żeby nie było nam samotnie.
Tak jest. Najlepiej zaprosić kogoś na taką ucztę, żeby razem z nim spędzić dobrze i miło czas, prawda? I z jakiej okazji takie uczty można wyprawiać?
Na przykład jakiś obiad lub kolacja lub
No, obiad, kolacja, śniadania, tak, z takiej okazji.
Święta.
Jakieś święto,
Urodzin.
urodziny, co jeszcze?
Jak się robi imprezę dla kogoś.
Impreza dla kogoś,
Imieniny.
imieniny,
Boże Narodzenie.
Boże Narodzenie też.
Wielkanoc.
I na Wielkanoc, tak. A tutaj w Ewangelii,
Halloween.
no, z tym tak może nie za bardzo, ale, ale owszem.
Jeszcze w U S A jest takie święto indyka.
Jest to bardziej w Stanach niż u nas, ale jednego mi tak najbardziej zabrakło, co było zresztą poruszone w dzisiejszej Ewangelii, że ta uczta była weselna. Kiedy jest wesele?
Na przykład jak się bierze ślub, to wtedy mówimy, że je-, jest takie wesele.
Tak jest, jak ktoś bierze ślub, tak, bierze sakrament małżeństwa, najpierw tutaj w kościele jest ślub, msza święta i tak dalej, a później jest wesele, prawda? Kto z was był na uczcie kiedykolwiek? No, dorośli dawno nie byli zaproszeni przez nikogo, widzę. Żadna ręka wśród dorosłych nie jest podniesiona.
Okej. O, proszę bardzo. Pięknie. No i właśnie. No i w tej dzisiejszej Ewangelii była mowa o tym, że tam gospodarz wyprawił ucztę. No i na taką ucztę zazwyczaj jest się zaproszonym, prawda? Nie jest, nie jest tak, że ludzie wszyscy przychodzą sobie, prawda? Że przejeżdżamy sobie koło, nie wiem, Asti w górze, prawda? Patrzymy, o, jest tam impreza, no to sobie zajadę, sobie wejdę, się pobawię. No nie. Zazwyczaj tak jest, jest to uczta, kiedy jesteśmy zaproszeni na nią. No i tam gospodarz w dzisiejszej Ewangelii też mówił, że dobra, uczta jest gotowa, idźcie po tych zaproszonych ludzi. I ci zaproszeni ludzie przyszli, czy nie przyszli?
Na szczęście jak się zaprasza kogoś, to przychodzi gość.
No tak, zazwyczaj przychodzą goście, ale pytanie, czy w dzisiejszej Ewangelii ci goście przyszli?
Nie.
Nie przyszli, tak jest. Powiedzieli, że mają inne, ważniejsze sprawy, co więcej, nawet niektórym tam dość porządnie grozili, prawda? No i pan, pan gospodarz się zdenerwował i powiedział, no kurczę, wszystko jest gotowe, trochę słabo, żeby się to zmarnowało, prawda? No prawda. Dlatego idźcie na ulicę i po prostu zgarniajcie wszystkich ludzi, czy dobrych, czy złych. I tym gospodarzem, tak, bo to jest przypowieść, to ty, takim gospodarzem jest właśnie Pan Bóg. I Pan Bóg nas zaprasza tak naprawdę codziennie na ucztę, ale my jesteśmy przyzwyczajeni, żeby na taką ucztę przychodzić raz w tygodniu. Co dla nas jest taką ucztą od Pana Boga?
Opłatek.
Opłatek, czyli, tam widzę dalej, może się przejdę.
Msza święta.
Tak jest, msza święta. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie w tym momencie uczestniczymy w takiej uczcie. Uczcie, którą przygotował Pan Bóg, prawda? E, I na taką ucztę zazwyczaj się właśnie wybieramy, tak? Raz w tygodniu, w niedzielę przychodzimy z rodzicami, z rodzeństwem na, na mszę świętą, aby tutaj właśnie być z Panem Bogiem, razem ucztować i razem w pewien sposób spędzić czas, prawda? No i każda msza święta ma takie cztery elementy. Tak jak na weselu jest na przykład tak, że zaczynamy od tego, że składamy parze młodej e, życzenia, prawda? Później musi wejść rosołek, żeby wszyscy się najedli, prawda? I jakieś tam drugie danie. Później zazwyczaj jest pierwszy taniec, no i później wszyscy inni się tańczą, a na końcu takiego wesela zazwyczaj są tak zwane oczepiny, prawda?
No i msza święta też ma takie swoje cztery elementy. Pierwszym elementem to są obrzędy wstępne. Jak sama nazwa nam wskazuje, one mają nas wprowadzić w tą ucztę, w tą mszę świętą. I tam na przykład w tych obrzędach wstępnych, tak, przepraszamy za swoje grzechy. Było dzisiaj na mszy świętej, prawda? Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, brat. Tak? To jest moment, w którym przepraszamy Pana Boga za swoje grzechy. A później jest taka modlitwa, gdzie ksiądz zaczyna módlmy się i zazwyczaj jest tak cicho przez chwilę, co nie? Jak myślicie, po co jest ta cisza? Czy ktoś może wie?
Żeby Pan nas wysłuchał.
No tak, masz rację. W tym momencie tej ciszy, po tym módlmy się, jest czas, żeby każdy z nas sobie pomyślał, w jakiej intencji dzisiaj chce się modlić podczas tej mszy świętej, prawda? No i później jest tekst modlitwy i później są właśnie czytania, tak, z Pisma Świętego. To się nazywa profesjonalnie liturgia słowa. Wtedy właśnie korzystamy ze słowa Pana Boga, słuchamy, co dzisiaj ciekawego ma do nas do powiedzenia, a później zazwyczaj ksiądz, tak jak teraz ja, stara się też mniej więcej wyjaśnić, o co chodzi w tym Słowie Bożym. I później mamy część liturgię eucharystyczną, do, nich, do której tak, ci, którzy już mogą, to później przystępują do Komunii Świętej i przyjmują ciało Pana Jezusa. I na zakończenie, kiedy już słychać, yy, możemy posłuchać ogłoszeń duszpasterskich, kiedy otrzymujemy na koniec mszy świętej błogosławieństwo, są to obrzędy zakończenia. I czy powiedzcie mi taką jedną najważniejszą rzecz w tym wszystkim? Czy na taką mszę świętą może przyjść każdy? Tak? Zgadzamy się z tym? Tak jest. Pan Bóg mówi, że każdy jest na tą mszę świętą zaproszony. Powiem wam taką ciekawostkę. Na terenie naszej parafii obecnie według Urzędu Skarbowego mieszka około siedem tysięcy pięćset osób. W zeszłym roku, w październiku, teraz pod koniec października też będziemy liczyć, liczymy, ile osób przyszło przez całą niedzielę do kościoła. Jak myślicie, jak stawiacie, ile osób w zeszłym roku przyszło przez całą niedzielę do kościoła z tych siedmiu i pół tysiąca?
Pięćset.
Trochę więcej.
Sto tysięcy?
sto tysięcy nie.
Tysiąc.
Tak, około tysiąca osób. Czyli tak naprawdę sześć i pół tysiąca osób nie skorzystało z tego zaproszenia Pana Boga, prawda? I tu jest nasza rola, żeby może przypomnieć niektórym, tak? Wy tutaj możecie przypomnieć swoim kolegom, koleżankom, że halo, w niedzielę Pan Bóg zaprasza cię do kościoła, żeby się razem z Nim ucztował. I tak samo dorośli mogą w swoich rodzinach czy wśród swoich znajomych przypomnieć, że Pan Bóg każdego z nas zaprasza Tak samo jak powiedział ten gospodarz, czy to dobrych, czy to złych, zapraszamy wszystkich na mszę świętą, na tą ucztę z Panem Bogiem. Rozumiemy? Tak jest. Pan Bóg zawsze nas zaprasza na ucztę, zawsze bardzo cieszy się z tego, że przychodzimy na tą ucztę, na tą mszę świętą. Super, cieszę się. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu właśnie pozapraszacie kolegów, koleżanki i będzie nas tu jeszcze więcej, prawda?